Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you.
I nie tylko tańce dzisiaj, ale również, uwaga, parkiet, śpiewamy głośno! Jeden taniec!
Jedna noc, jedna myśl, jeden krok. Ty i ja dziś sam na sam. Do tańca cię zapraszam.
Kieliszki do góry!
Hej, wesele, zaczniemy w sobotę, skończymy w niedzielę. I tu ścian nikt nie będzie podpierał, nikt nie zapomni tego wesela.
Everybody! Dawajcie panowie, dojeżdżamy! Pociąg Ani dojeżdża, chodźcie panowie tutaj w głąb sali! Rozciągamy się po całym parkiecie tak, żeby wszyscy wszystkich widzieli. Ja tylko dodam, że to jeszcze nie koniec zabawy, zaraz kontynuacja. Czekaj, czekaj Ania, spokojnie. Ale teraz musimy rozstrzygnąć, czy pociąg był dłuższy. Czy pociąg Ani był dłuższy, panowie? Czy pociąg Patryka? Dziewczyny! Ani? Czy Patryka? Patryka? Czy Ani? I drogie panie, czekajcie, teraz tak. Obsługujecie tych panów w sposób następujący. Pozycja numer 1, przybijamy panom piąteczkę. Pozycja numer 2, można przytulić na misia. Pozycja numer 3, całujecie w co tylko chcecie. Dwie zasady są takie. Panowie, przepraszam was z góry, jeśli traficie na swoją babę. I uwaga, całe wesele głośno. Jaki piękny świat, gdy się...
Jaki piękny świat, jaki piękny świat,
gdy się ma 20 lat.
Jaki piękny świat, jaki piękny świat, 20 lat.
gdy się ma Jeszcze!
Jaki piękny świat, jaki piękny świat, gdy się ma 20 lat.
Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Hej, lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić.
I uwaga panowie, mam nadzieję, że pomożecie od lewej do prawej. Raz, dwa, trzy i...
O tobie, kochana, o tobie myślę wciąż.
Głośniej! O
Kochana, o tobie myślę wciąż. A ja tutaj w obcej stronie dzień i nocą tęsknię tobie.
Jeszcze! Hej!
Hej, hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoneczku.
Raz, dwa, trzy i...
Hej, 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 sokoły.
I cały parkiet głośno, uwaga! Ciało do ciała!
Usta do ust i nigdy więcej nie smuć się już. Uśmiech za uśmiech i widzisz, że zawsze to działa. Nie zmieniaj się.
Jeszcze! Ciało do ciała!
Usta do ust. Na wysokim niebie
Drodzy Państwo, zatrzymujemy się wszyscy, stop, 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 stop! Wszystkie ręce wysoko do góry, wszystkie! Lewa, prawa ręka wysoko do góry, lewa ręka dołącza i uwaga na 3, 4! Wszystkie ręce klaszczą! Hej, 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 hej! O!
Dla mnie luty, dla ciebie maj.
Jeszcze! Ty mi śnieg, a ja słońce dam.
Złociste promienie
Ode mnie dla ciebie!
Ziemi tak niebo. Dla mnie róże, dla ciebie
Ty mi!
Ty mi nocy, ja tobie dni.
I po raz kolejny dzisiaj, drodzy Państwo, wszystkie ręce wędrują wysoko do góry i uwaga, wszystkie ręce klaszczą! Klas, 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 klas! Serce moje i co? Nie ma takich jak my!
Jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje.
Bo co? Do czego?
Do szaleństwa, do wieczora.
Do! Jeszcze! Żono moja, serce moje.
Trudno dzisiaj zdobyć się.
Na co? I uwaga, wesele! Tak kocha się tylko! Tak kocha się!
Tylko w filmach rzeczywistość jest już inna. Inny głos, inna twarz, to nie jest to.
Jeszcze tak kocha się!
Tylko w filmach.
Rapa! Jak są? Mocniej! Rapa para! Jak są?
Żyjmy to jeszcze raz.
Wspólne imprezy po świt, tak bardzo chciało się żyć i nikt nie pytał nas co, gdzie i po co. Głośniki grały na full, nasze I wanna be with you. 90. lata to było złoto. Wspólne imprezy po świt, tak bardzo chciało się żyć i nikt nie pytał nas co, gdzie i po co. Głośniki grały na full, nasze I wanna be with you. 90. lata to było złoto.
Moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz.
Ej, Haneczko przeradosna, ty se kiedyś kwiatki niosła.
Niosła,
niosła i śpiewała, i czerwone licka miała.
Niosła,
niosła i śpiewała, i czerwone licka miała.
Raz, dwa, trzy! Wesele hej! Wesele hej! Wesele hej!
Strony jeziora
I cały parkiet głośno!
stoi lipka zielona. Czemuż ty mi tak
Jeszcze głośniej!
A się ci mówi moja najmilejsza.
Wszystkie ręce klaszczą! Raz, dwa, trzy! Hej! Hej, hej, hej! I wesele głośniej! Hej, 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 hej!
Tej lipce na tej
Na każdej imprezie jest taka sytuacja, że ktoś musi zacząć klaskać! Pierwszy ręce i hej, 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 hej! Wesele jeszcze mocniej! Uno, dos, tres, cuatro! Uwaga, śpiewamy głośno!
Hej, szalała, szalała.
Hej, rybacka robota.
I wszyscy głośno!
Ale ja nie będę, ale ja nie będę, hej, chłopacku za tobą.
Jeszcze!
Ale ja nie będę, ale ja nie będę, hej, chłopacku za tobą.
Wszyscy!
Hej, bystra woda, bystra wodziczka,
Pytało dziewczę!
Moja miska. Hej, lesie piękny, lisu zielony,
Karuj Janice!
kumilony. Idzie, idzie,
Idzie ci krawica!
Idzie, idzie, idzie ci krawica. Uleje usiedzę, uleje usiedzę, uleje usiedzę, Janico Elisa. Uleje usiedzę, uleje usiedzę, uleje usiedzę, Janico Elisa.
Nie żyj, dysu nie
Bo cię tu nie trzeba. Wesele!
Letnią noc.
I ostatni raz głośno.
Zostań tu ze mną na zawsze.
Panowie, dacie radę głośniej!
Zostań, nie odchodź już więcej. Miłość od nowa się zacznie i ucałuję twe ręce.